Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakby się czuł, gdybyś jadł tylko fast foody przez siedem dni? Czas start! Przez następne siedem dni możemy jeść tylko rzeczy kupione w restauracji fast food. Co za tym idzie? Dużo negatywnych skutków. Z tym challenge'em nasuwają się pytania. Jak się będziemy czuć? Ile będzie nas kosztować jedzenie? Czy może się stać coś poważnego?
Ja może będę gruby.
I jak bardzo to jest niezdrowe. Dodatkowo przed startem obydwoje zważyliśmy się i nagraliśmy, jak wygląda nasza sylwetka. Nazywam się Patryk i ważę... O kur... Zaczynając ten challenge, ważę osiemdziesiąt dwa przecinek siedem kilo. Tkanka tłuszczowa to dziewiętnaście przecinek cztery procent, mięśnie czterdzieści dwa przecinek trzy procent i poziom wody w organizmie pięćdziesiąt pięć przecinek cztery procent. Natomiast Posty, zaczynając ten challenge, waży dziewięćdziesiąt pięć przecinek dziewięć kilo. Tkanka tłuszczowa dwadzieścia cztery procent, mięśnie czterdzieści procent, a woda w organizmie pięćdziesiąt dwa przecinek dwa procent.
A zobacz, po tym challenge'u będę wyglądał jak Adonis.
Ciekawe, kiedy będziemy mieli dość. Ile dni obstawiasz?
To mam już.
Przed challenge'em również postanowiliśmy się zapytać kilka rzeczy Michała.
Jak bardzo głupie to jest?
Bardzo głupie to jest.
Michała Wrzoska, dietetyka, którego możecie kojarzyć z TikToka. Jest to osoba, która prowadzi Centrum Respo, zresztą opinie na Google same świadczą za siebie.
To jest głupie pod pierwszym względem dlatego, że to bardzo często powoduje różnego rodzaju zaburzenia odżywiania. To może jakby wam potem utrudnić powrót do dobrych nawyków żywieniowych, ale też wszystkie osoby, które to oglądają, no to w szczególności tutaj kobiety są bardzo podatne na tego różnego rodzaju próby takiego ortodoksyjnego podejścia do diety, zarówno tego bardzo zdrowego, jak i bardzo niezdrowego. Czyli dla mnie to nie jest po prostu dobry przykład do szerzenia w internecie. A druga rzecz jest taka, mamy badania naukowe, które mówią, że już po siedemdziesięciu dwóch godzinach bardzo niezdrowego jedzenia w połączeniu z nadwyżką kaloryczną można to już doprowadzić do insulinooporności w naszym organizmie, więc tutaj też pewne niebezpieczeństwo jest.
Dokładnie, więc nie powtarzajcie tego. My to zrobimy za was. Dziękujemy jeszcze raz.
Do zobaczenia. Powodzenia.
Powodzenia. Trzymam za ciebie kciuki, mam nadzieję, że będzie źle. dwudziesta druga cztery, cały dzień nagrywaliśmy te oto filmy, które znajdziecie na Mortalcio Plus. Teraz czas na kolejnego fast fooda, którym jest McDonald's. Jest mały problem. Żeby ten challenge miał sens, umówiliśmy się, że będziemy jedli trzy posiłki dziennie, tak jak podczas prawdziwej diety. Dzisiaj mieliśmy intensywny dzień, więc zostaliśmy zmuszeni, żeby zjeść dwa posiłki naraz na sam koniec dnia.
Za długo się bawisz tym jedzeniem.
Pierwszy dzień za nami, czas na podsumowanie. Mamy pierwszą dwanaście, kończę pierwszy dzień. Myślę, że o dziewiątej wstaniemy, żeby mieć praktycznie osiem godzin snu. Czuję się pełny, czuję się wolny. Bardzo mi miesza brzuch, więc po prostu dobranoc.
Pływam. Na pewno nie był to najbardziej wartościowy sen, jaki miałem kiedykolwiek. I jedźmy zjeść śniadanie.
Spotkaliśmy się z Postim, żeby wspólnie zjeść śniadanie w K F C.
Opening, burrito i bagel. I tak, pyk. Zdrowe śniadanko.
To jest niemożliwe, że ja się najem śniadaniem za jedenaście złotych.
Tylko tyle zamówiłeś?
No.
Więc Posti postanowił jeszcze zamówić nuggetsy, żeby się najeść, ale oczywiście nie mogło zabraknąć jeszcze jednej rzeczy.
Skończyłem, pierwsza wojna za mną, bo nie była to przyjemna rzecz. Trochę posiedziałem, trochę popiekło, ale jest git.
Też byłem w kiblu.
I co?
Git.
No ja trochę chyba mniej toleruję czegoś, ale w trakcie tego challenge'u zobaczymy, na co mam alergię, bo zrobiłem sobie badania, więc oglądajcie do końca, bo aż sam jestem ciekawy.
W trakcie szykowania się na kolejny odcinek, który nagrywaliśmy w międzyczasie, złapała mnie niezła akcja.
To jest tragedia, nie? <laughs> Nie wiem, zgubiłem czwarty raz dzisiaj chyba, albo piąty. Teraz to już sama woda była. Wydaje mi się, że to przez to, że za dużo K F C jadłem tak naprawdę. Dzisiaj, wczoraj.
No ale ile można gadać o tym, a i tak musiałem przecież zjeść trzy posiłki, więc przy okazji pojechania na halę zamówiłem dla mnie i dla Postiego kebaby.
No ale co, jedziemy do Postiego mu wręczyć i trzeba zjeść. On będzie jadł w trakcie nagrywek, ja muszę zjeść przed, no nie podoba mi się ten plan. Musimy zjeść to i potem jeszcze jeden posiłek dzisiaj. A w międzyczasie szykujemy kolejny odcinek. Jesteśmy w trakcie nagrywania dzisiaj dwóch odcinków, tak jak mówiłem. Ej, nie chcę spróbować, jest bardzo dobry.
No i moje prośby o oddania kebaba, ponieważ nie byłem głodny, nie powiodły się, no ale przynajmniej nagraliśmy fajny odcinek. W drodze powrotnej zahaczyliśmy o McDonalda, gdzie ja zjadłem zestaw McCrispy, po którym złapał mnie dziwny atak śmiechu.
Mam jakiś kur...
Dzięki.
Atak cukru, kur...
No a Posti dojadł w domu. Trzeci dzień Posti zaczął wcześniej, ponieważ nagrywali cały dzień w gipsie na kanał ekipy.
Widzowie, tu jest moje jedzenie, zamówiłem serowe burrito, ale musimy się z Michem karmić nawzajem, więc... Ja pewnie tego nie złapałem nawet. <laughs> Nieważne. Jedzenie zostało y, zjedzone, jesteśmy nadal w gipsie. Samopoczucie jest w porządku i y, zobaczymy, jak będzie na obiad do kolacji. Myślę, że już to będziemy jedli na hita, większą porcję wieczorem, żeby uniknąć tego, żeby znowu jeść w tym po prostu. Do zobaczenia.
Kebab prawie wdupiony, najwyżej później dojem, zostawiam tu. Ogólnie akurat wcześniej nagrywałem, mówiłem, że jest git i nagle mnie zaczęło mieszać po tym kebabie. Ale nie ma tragedii, czuję się dalej ciężko, pełny się czuję.
Tu poszło poważne zamówienie, potężne.
Widzimy się prawdopodobnie za jakieś dwie godzinki na kolacji.
Pytanie y, odnośnie takich tych największych gigantów, co najlepiej w nich jeść albo gdzie najlepiej jeść, jeżeli mówimy o tych takich właśnie już posiłkach stricte y, no, z wysoką ilością soli i tak dalej.
Czyli najlepiej z najgorszych, o, można tak powiedzieć.
Okej. To najlepszym z najgorszych wyborów będzie prawdopodobnie Subway, bo tam możecie wybrać i kanapkę z grillowanym kurczakiem, czyli nie będzie to czerwone przetworzone mięso, które jest rakotwórcze. Tam możecie też skompletować całkiem pokaźną ilość warzyw, wręcz wziąć też dodatkowe warzywa. No a Subway już się wpisuje w takie klasyczne wybory fast foodowe. No w K F C i w McDonaldzie wiadomo, można zamienić frytki na marcheweczki. Tam jest taka opcja, którą bardzo mocno wam rekomenduję i dalej mamy fastfood. Tam już nie ma raczej mniej zdrowych i bardziej zdrowych wyborów. W sensie to byłoby takie głupie tłumaczenie, co będzie najzdrowszym wyborem z McDonalda. Ja często powtarzam, najzdrowszym wyborem z McDonalda będzie woda i czarna kawa, tak? To, to, to są jedyne, jedyne zdrowe e, wybory.
I mi gówno. O k***. Karma mi dorwała.
Mm.
Ciekawe, czy on też.
<laughs>
No trzydziestka chyba, nie?
Pie...
<laughs>
Ale to wtedy ty też. Naprawdę?
Tak. Zróbmy to.
Ja zjem z wami też.
Przecież się zeżygam.
O, o.
No dobra, przekonaliście.
Michał też. Będzie mięso, kurczak.
Po zamówieniu pojechaliśmy do domu, żeby dokończyć Subwaya.
Kochani, robiłem teraz kilka rzeczy. Brzuch mnie zaczyna boleć. Kończymy aktualnie trzeci dzień, jest godzina druga w nocy. Muszę niestety zrobić jedną rzecz. Wiesz, co muszę zrobić?
Ja wiem co, posprzątać kuchnię.
Muszę zjeść fast fooda o drugiej w nocy, żeby zakończyć challenge dzisiejszy.
Weź se to podgrzej.
No muszę zjeść. W tym challenge'u nie ma miękkiej gry. A ja idę spać. Wstałem, dwunasta pięćdziesiąt dwa i wydaje mi się, że właśnie się zaczynają schody. Dwa dni już nie byłem w toalecie i dzisiaj się czuję źle. Czuję się ciężko, bardzo ciężko. Posti do mnie pierwsze co zadzwonił, obudził mnie i mówi, że jest w maku i czy potrzebuję jakiegoś jedzenia. I ja niestety powiedziałem tak.
Generalnie dzisiaj jest dyntka. Tyle pieniędzy wyszło, widzowie, za nas dwóch plus kola Julki.
Jak zazwyczaj się cieszę, że cię widzę, to dzisiaj nie.
Też miałem właśnie taki update dla widzów. Wiesz, że nigdy w życiu nie jadłem Big Maca? Sałata, zdrowe.
Trzeba rozgrzać umysł.
O ja... Co ty, że... Idę stąd.
Dodatkowo czwartego dnia również padł pomysł, żeby zrobić bardzo głupi challenge.
Dzień dobry, witam w restauracji McDonald's.
Dzień dobry!
Słucham zamówienia.
Poproszę sto nuggetsów.
sto, tak?
<laughs> Tak, poproszę sto, to nie jest żart jak coś, to sto nuggetsów poproszę.
Okej, dobra. Jakie sosy? piętnaście sosów.
Jakiś mega ostry, żeby moich kolegów spaliło.
Mhm. Czy zamówienie się zgadza?
Raz, dwa.
Weź im do tego jeszcze szejki, to się zestrają.
Dobra, elo.
Po co to wziąłeś?
No, żebyście mieli dobre kombo.
Bym się zesrał chyba.
Mamy głupi challenge. Co mogłoby być głupsze?
Ty.
Oprócz mnie i ciebie? Zrobić challenge.
On.
<laughs> Zrobić dodatkowy challenge w środku naszego challenge'u. Dlatego przed nami Chicken Nuggets Challenge, a raczej pięćdziesiąt na łeb.
Mamy pół godziny, żeby zjeść pięćdziesiąt. Czas, start!
Ale chyba zapomnieliśmy o jednej radzie.
O, tutaj super rada jeszcze jedna. Jedzcie powoli. Trochę delektujcie się tym jedzeniem, nie jedzcie tak jak są jeszcze głupsze te challenge na YouTubie w postaci jedzenia jak najszybciej, tylko raczej właśnie jedzcie powoli. To może powodować, że po prostu po posiłku będzie wam wysoko skakał poziom cukru, a jednocześnie w odpowiedzi na to wytwarzała się insulina, którą rolą jest obniżenie poziomu cukru we krwi i to może powodować też takie wahania nastroju i wahania energetyczne. Moim zdaniem to będzie wpływało na to, że po prostu będziecie czuli się średnio. Nie potrafię zdefiniować, co to dokładnie to średnio będzie znaczyło. Tak jak mówiłem, sam tego nigdy nie próbowałem i nie planuję.
Ciekawy content.
Pan Michał mówił, żeby bardzo dobrze gryźć.
Jak to jest spacerem?
Odbywam przynajmniej jeden dziennie.
Gdzie?
W różne miejsca. Dzisiaj szedłem po śniadanie.
I to, co wam bardzo mocno bym proponował robić w tym okresie czasu, to skoro jest już taki challenge, którego jak wiemy nie popieram, ale to wprowadźcie do swojego życia trochę zdrowych nawyków w tym czasie więcej niż może macie normalnie. Czyli więcej aktywności fizycznej, dbajcie o to, żeby chodzić po każdym posiłku. Nie wiem, dwudziestominutowy spacer to zdecydowanie korzystnie wpływa na poziom cukru po posiłku, a w szczególności w kontekście takiego fast foodowego jedzenia to będzie coś dobrego. Druga rzecz jest taka, żebyście spali te co najmniej siedem godzin.
Boję się, że mi się skończą sosy.
Zostało mi dwanaście i mam czterdzieści.
Mi osiem.
O kurde. Ty no może byś stówę opierdzielił.
O,
A jak się czujesz?
No McFlurek by wleciał.
Tyle lat na ten moment trenowałeś. Ale loda zjem. O Jezus, cukier.
Siedzi ci?
Cukier smakuje tak dobrze w moich ustach. Ty to zjadłeś całe?
No, mogę nawet twoje zjeść jak chcesz. Jak kupa? Jest w porządku. Sytuacja jest patowa i ciężko ją ruszyć dalej.
Po prostu powiedz, że nie możesz się wysrać.
Jest lekkie zatwardzenie.
Czuję się zamulony, zaraz walnę kawkę i będzie git. Nie ma tragedii, póki co.
W międzyczasie porobiliśmy troszkę muzyki i pojechaliśmy do domu GENZIE, żeby ponagrywać filmy na Mortalcio Plus. Link w opisie, prawie codziennie są tam filmy.
Czuję czterdzieści nuggetsów w sobie.
No teraz nagrywaliśmy taki filmik, podłoga to lawa i no... Spociłem się jak świnia. Dwa filmy nagrane na Mortalcio Plus i zmierzamy wreszcie zjeść ostateczny posiłek dzisiaj. Kochani, znajdujemy się w Max Burgers, kolejny fastfood wlatuje na naszą listę.
Nie ma problemu. Grand Chicken Parmesan w zestawie bez cebuli.
Serio?
No.
Ty, ja się wziął dużą kanapkę, chłopie. Powiem ci, że nie jest mały ten burger.
Ale też nie trafił na amatora. Ej, to jest przepyszne, nie? Ale tak bardzo mi się nie chce tego jeść.
Ja burger skończony, zostały mi frytki.
Co jest taką najlepszą rzeczą, jaką jesz na, na świecie? Taką, że stary, jak przychodzi do...
Carbonara.
Ale taka, że jak się pojawia i jesteś głodny, to jesteś najszczęśliwszy na świecie?
Tak.
Ja się tak czuję, jak teraz piję cokolwiek, co ma wodę w sobie, stary.
Bo wydaje mi się, że to jest to, to co mówił Michał, że my mamy bardzo dużo soli teraz i nasz organizm potrzebuje jeszcze więcej wody. To jest idealna wstawka, bo my się na tym nie znamy, niech Michał o tym trochę więcej się wypowie. Czego możemy się w takim razie spodziewać po tych siedmiu dniach?
Okej, no to pierwsza rzecz, czego możecie się spodziewać. No z racji na, tak jak powiedziałem, fastfood małej objętości ma dość dużo kalorii, więc moim zdaniem raczej przytyjecie w tym okresie czasu. Będzie to pewnie plus jeden lub dwa kilogramy na wadze. Może być to w postaci tkanki tłuszczowej część, też na pewno część w postaci zwiększonej ilości wody w organizmie, bo tam jest dużo soli i wtedy jest większa retencja wody w organizmie.
Zostało mi jedna trzecia burgera, ale pakuję ją do chaty, bo nie jestem w stanie tego zjeść.
Więc pojechaliśmy do domu i przy okazji przyszły mi wyniki na alergię.
O, na co ja mam alergię, kochani?
I jak masz białe, to znaczy, że nie jesteś kompletnie na to uczulony. E, a i...
Co ty pier... na jajko nie jestem? Nie rozumiem.
No patrz, jak masz taki kolor, to znaczy, że nie jesteś na to uczulony.
Czyli na nic nie jestem?
No tutaj na nic.
Co ty p***.
Zła laktoza, ku...
<laughs> Laktoza gorczyca!
To po czym mnie sra?
Yy, możesz mieć nietolerancję laktozy.
Nietolerancja, no.
Ale alergii jakby nie masz.
Na nic nie mam alergii?
Na nic. Na gorczycę nie masz, na pyłki, na pszczoły, na nic.
Co to za gówno?
No ciesz się!
No to nie, bo nie wiem po czym jest non-stop sra dalej.
No ale ciesz się, to jest super.
To po chuj kupuję mleko bez laktozy.
No.
Ale skam wyniki. Niekontentowy wieczór, widzowie, idę spać.
Dojadamy burgera. Minęło kilka godzin, także jest generalnie względny luz. Widzimy się rano, bo jutro się zapowiada bardzo ciekawy dzień, który spędzamy z bardzo ciekawym gościem. Także oglądajcie.
Wstałem, jest godzina jedenasta trzydzieści. Szykuję się do odcinka świeżego. Co? No a to zobaczycie za niedługo. Nie miałem dzisiaj bólu brzucha, aczkolwiek są inne problemy. Zauważyłem, że mnie mocno wysypało, ale nic mnie nie miesza w brzuchu, nie ma jakiegoś bólu, nie ma jakiegoś zmęczenia. Czyli mam, miałbym powiedzieć, że to dzisiaj się czuję najlepiej przez ostatnie trzy dni.
Druga rzecz jest taka, że może wam się pogorszyć cera, bo tego rodzaju jedzenie, które ma wysoki indeks glikemiczny, może nasilać objawy trądziku, więc możecie wyglądać trochę gorzej niż tak jak widzimy się teraz.
Kochani, przywitajcie naszego gościa. Siema! Za niedługo odcinek u Świeżego, więc zapraszam na jego kanał oczywiście. Możecie się domyślić, aczkolwiek nie powiem co robimy, bo to będziecie musieli sprawdzić tu, tak?
O tak, dziękuję bardzo, zapraszam serdecznie, bo jak nie, to wiecie co będzie. No, ten tak jest, ten. No, ale nikt na to.
<laughs> Przerwa oczywiście w nagrywkach. Wskoczyliśmy, proszę zobaczyć, zjeść kebaba. Mamy godzinę szesnastą, pierwszy posiłek dzisiaj niestety, ale tak jakoś wyszło, za to będziecie mieli cudowny odcinek. Co sądzisz o naszej diecie?
Efekty mogą być na początku niezauważalne, nie?
Nie, po mnie już widać, mam cały ryj w syfach.
Tak?
No.
No to widzicie.
Ja się czuję ospały bardzo.
Nie jedzcie fast foodów, państw, proszę państwa. Raz na jakiś czas można, ale systematycznie jest to bardzo destrukcyjne.
Szczególnie siedem y, dni, trzy razy dziennie.
Jezus, jaka głupota.
Jedz z nami od dzisiaj same fast foody.
Nie zgadzam się. Mnie to w ogóle by wypryszczyło totalnie.
Ciekawe, jak nam pójdą te dwa następne zestawy, bo ja się czuję najedzony.
Jest dyntka trochę tutaj, znowu drugi dzień bez toalety. Ej, przytkało mnie normalnie.
Stary!
Wiesz, ile razy byłem na toalecie, odkąd y, zrobiłem ten challenge? Przy, oprócz pierwszych dwóch dni? Raz. A jem codziennie po cztery tysiące kalorii fast foodów.
Dlatego właśnie do tego są potrzebne warzywa, żeby ci nie przytkało.
No i właśnie to jest problem, bo znowu mnie brzuch boli po tym kebabie i w sumie to są jedyne objawy takie, o. A ty?
Normalnie sram. <laughs> Proszę nie wiem, co mam powiedzieć, strasznie gówniany content.
Mega się dziwię, że, się dobrze, że ty się dobrze czujesz, bo ja po jednym kebabie y, cały czas chodzę i pierdzę, nie wiem, czy zauważyliście.
A zauważyłem, no.
Słyszałem nawet i czułem, no.
No.
Ja nie czułem, ale słyszałem.
Naprawdę tydzień to jest przewalona sprawa.
Jest godzina dwudziesta pierwsza dziewięć, to nasz drugi posiłek dzisiaj. Po stirolku mów skarbie co chcesz.
To.
I kola zwykła, tak?
Zero, proszę panią, bez lodu.
Nie zwykła!
Zwykła bez lodu, przepraszam.
Ja cię kręcę, proszę pana.
Przepraszam, jestem tak zakręcony dzisiaj, proszę panią, że masakra.
Jak te frytki.
Jak te frytki, może pan by tak i zakończyć te frytki. Coś jeszcze?
Wszystko.
Ma, nie, nie.
Ale, proszę pana, nieważne.
Proszę panią, ja to mam trzy osoby i co...
No właśnie miałam mówić, że widzę trzy głowy, a tylko dwójka będzie jadła.
No właśnie.
Tak nie można.
Ja powiem, ja powiem, ja, McFlurry?
A Jezus, lody?
Tak.
O. Dobra, no to zapraszam dalej.
Ale fajno pani.
Spełniam na razie swoje plany tymi kuponami.
Nie masz dość już fast foodów? A jak w ogóle z samopoczuciem?
Fest bym zjadł lody.
Czyli nie masz tak, że masz dość po tym challenge'u?
Nie, <laughs> ochotę na więcej.
Michał nas zabije.
Stuwa na wadze. Lecimy tu!
On nas... Głodny?
No.
A ja nie, bo już zjadłem frytki w, w, w aucie. Została mi tylko buła. Mmm. Uuuu.
Ble.
Powąchaj.
Ble. Nie no, pachnie git, ale po prostu skład mnie odrzuca.
Mm, nie no.
Nie, dziękuję.
Co?
Challenge polega na tym, że jecie fast foody, więc nie pijcie już e, fast foodów, w sensie nie pijcie już kalorii w płynie, czyli żeby już nie dokładać sobie mnóstwa niezdrowych rzeczy, czyli braku aktywności, niewysypiania się, cukru w płynie. Postawcie na to, żeby te pozostałe nawyki, one były dla was możliwie najlepsze.
Ja ogólnie chciałem zauważyć, że wy przez cały dzień w ogóle nie napiliście się wody. To nie pij coli, tylko wodę pij.
Mam zero.
No co, to nie jest woda.
To za...
To też nie jest woda, to musisz wodę, żeby oczyszczać organizm, bo woda jest...
Dzisiaj mnie wszystko swędzi i mam tutaj we włosach mam tyle gówna, że to jest koniec.
Fakt, mało piliśmy wody, dlatego w Burger Kingu postanowiliśmy znowu zamówić...
Dobra, niech będzie to. Brzmi git.
Jedliście, brawo.
Jeszcze frytki mi zostały.
Ej, zjadłeś. Jestem z siebie dumny.
Ale to była wojna chłopie z yy, poketem. Ostatnia frytka pokoju.
Jakiego pokoju?
No, poketu, za.
Sorry za jakość, ale już mi się nie chce nawet zapalać lampy. Zdecydowanie bycie sennym nie współgra z tym wyzwaniem. Po prostu samo poczucie wtedy winduje w dół, ale piąty dzień dobiegł końca. Zobaczymy, co przyniesie szósty.
Ale jest ciężko jakby. Patrzcie na to, nie? Jest nieciekawie. Strasznie jest mi ciężko. Mam zadyszkę cały czas. Nie chce mi się spać, ale jestem strasznie zmęczony. I mam wrażenie, że w moim mózgu jest tylko tłuszcz. No, idę zaraz spać. O Jezus, jak to wygląda. O.
Trzecia rzecz jest taka, że prawdopodobnie będziecie chodzili tacy mocno zamuleni, mocno bez energii raczej, mocno dziwnie będziecie się czuć. W sensie inaczej, ja nigdy tego nie robiłem, więc też ciężko mi jest powiedzieć jak własnego przykładu. Generalnie my jemy po to, żeby dostarczać sobie energii i poza kaloriami to mamy też te wszystkie inne składniki odżywcze. Wam ich będzie brakowało, więc zakładam, że wcale nie będziecie budzić się z przyjemnością, tylko raczej będziecie chodzić tacy ospali.
Niestety początek szóstego dnia nie okazał się dla nas łatwy.
Widzowie, jest tragedia. Nie mam pojęcia dlaczego, ale strasznie boli mnie głowa i czuję się, jakbym miał gorączkę. Jest godzina jedenasta, ja około północy poszedłem spać, więc w ogóle śpię strasznie długo, a nadal mam ochotę leżeć w łóżku i mam jechać zaraz na odcinek do Hani, który co prawda ma być krótki, ale nie wiem, postaram się na niego pojechać i wrócić do łóżka chyba.
Kochani, jestem z moim tatą i jedziemy zobaczyć znowu dom, bo teraz jedziemy w większej grupie, żeby zobaczyć, czy się wszystko uda, czy nie ma jakichś mankamentów i tak dalej.
No ale ten dzień okazał się jeszcze gorszy.
Właśnie się stało to, co się bałem, czyli brzuch mnie rozbolał i znalazłem to i to ja po drodze, jedziemy tam, a jest taka tragedia. Nigdy więcej tych fast foodów nie wytrzymam, zaraz tata. O, ale jest tragedia, widzowie. Zimno. A tak boli brzuch. O. Miałem dwie minuty, żeby dobiec do kibla. Dobrze, że tego to i to ja zauważyłem, bo by była lipa.
Udało się dotrzeć na odcinek do Hani, udało się nawet coś na nim wygrać, ale nie będę wam spoilerować. Samopoczucie się troszkę podniosło. Idę teraz do najbliższego maka obok galerii, w której nagrywaliśmy, żeby zjeść śniadanie, a potem się spotykam z Patrykiem. Czekamy na Fifiego i będziemy jechali wspólnie na obiad.
Jesteśmy po domku. E, zadowolony?
Bardzo.
O, jeszcze nie mówię hop, ale kebab kupiony. Ostatni dzień, zaczynamy od kebaba, no bo jakoś mi najlepiej wchodzi, najwięcej sosu jest, najbardziej lubię, może nie wiem, a już mam dość e, tych innych fast foodów, a kebab w miarę jeszcze okej.
Jedziemy dzisiaj, słyszałem, do najbardziej sensownego wyboru, jeżeli chodzi o restaurację szybkiej obsługi szybkiego jedzenia.
Robimy to wyjątkowo, bo pan Michał tak powiedział.
Dam wam fajn, fajną radę, no bo pytanie, jak sobie definiujemy fastfood? No bo jakbyśmy sobie zdefiniowali fastfood jako na przykład salad story, które też w definicji jest fast foodem i byśmy chociaż trochę tam sałatek z warzywami przemycili, no to już mamy zupełnie inną rozmowę i nawet trochę może bym się pod tym podpisał, bo sam często jem salad story.
No ale oczywiście jakbyśmy jedli Salad Story cały czas, ten film nie byłby tak ciekawy, dlatego to była jednorazowa akcja.
Kochani, tak oto to wygląda.
Ej, stary.
Czuję się zdrowo?
Fest, ale nawet jakie to jest orzeźwiające w ogóle.
Dobre?
Fest. Serio? Normalnie bym to stary zamówił.
Bez problemu mogę to jeść często. Legit teraz mówię, że jest dobra. Nigdy nie jadłem salad story. Czuję się full, ale nie tak ciężko, jakbym się czuł full po drwalu na przykład. W porównywaniu do tych wszystkich fast foodów, to po tym salad story czuję się przynajmniej dziesięć razy lepiej.
Wróćmy do domu, gdzie zjedliśmy ostatni posiłek.
Kochani, jak widzicie, pyk, jest tutaj grane. W międzyczasie ostatni posiłek dzisiejszego dnia. Dwie pizzunie, sosik i tak. Oto jest robione. I pyk. Przedostatni dzień skończony. Czas na jutro, ale pizza to było wreszcie coś innego i dobrze wlazło. Nawet nie skapnęliśmy się, kiedy zjedliśmy.
Po tej e, sałatce fajnie weszła.
No, trzeba było tak balansować, nie jak debile jeść cztery tysiące kalorii codziennie pewnie.
Trzeba częściej jeść sałatki. Potem...
Potem można jeść gówno.
I takim pozytywnym akcentem przejdźmy do ostatniego, najlepszego dnia. No może nie najlepszego.
Kolejny poranek, to już ostatni dzień i kompletnie nie chce mi się jeść. Nie wiem nawet po co mam pójść i co sobie zgarnąć, bo po prostu nie mam na nic ochoty. Myślę, że po prostu wleci mak, bo jest dla mnie taki najbardziej bezpieczny. Nie czuję się po nim jakoś tragicznie.
Finalny dzień jedzenia fast foodów. Jesteśmy aktualnie, tak jak już wiecie, na klipie. Będziemy zaraz nagrywać teledysk. Podjeżdżamy pod Maka oczywiście, zjeść szybkie śniadanie. Samopoczucie dzisiaj jest znakomite, jest dobre, ale to przez to, że nagrywamy teledysk.
Ale zaufajcie, długo taki nie pozostanie.
Wyszedłem z domu, żeby pójść po zamówienie. Generalnie spacerek około dwa kilometry. Dla zdrowia, tak jak pan Michał zalecał, żeby robić podczas tego niecodziennego challenge'u, mam Ze sobą bardzo dużo jedzenia. Kupiłem to wszystko, żeby to dzisiaj po prostu pokonać, żeby to dzisiaj zjeść i mieć ten challenge z głowy.
Wielki zestaw! Robi wrażenie! Wielka kajzerka na rozpoczęcie dnia.
Tak wyglądają trzy zestawy, które dzisiaj wchłonę po to, żeby odbębnić trzy posiłki dzisiejszego dnia. Nie zjem ich pewnie na raz wszystkich, bo nie ma takiej opcji. Myślę, że prędzej bym zwrócił zawartość tego, co bym połknął.
Ale wróćmy do tego, jak mówiłem, że długo mój dobry humor nie zostanie taki dobry.
Jest taki problem, że musieliśmy zatrzymać się na najbliższej stacji. Akurat był to McDonald's. Patryk nawet nie zdążył nagrać wam update'u, a po prostu pobiegł do ubikacji i właśnie mi napisał, że ale mnie sra.
Z godzinę spędziłem w toalecie, dwa razy byłem, już mieliśmy jechać i mnie złapało. Przepraszam wszystkich tu, węgiel jest brany, bo muszę sobie jakoś pożyczyć, wiem, że to niezdrowe, żeby brać tabletki i tak dalej, ale jest taka sytuacja, jaka jest. Jest głupi challenge, nie róbcie tak, ja muszę się wspomóc, mam wodę, żeby się nie odwodnić, bo jest ciężko. Wczoraj było źle, ale dzisiaj jest okropnie.
Został wrap, frytki i trochę jeszcze frytek. Jest prawie szesnasta, trochę już tu siedzę. Źle się czuję, a jeszcze z tego, co oglądałem na TikTokach pana Michała, McWrap jest jedną z najgorszych rzeczy, jaką można zamówić w McDonaldzie. O ile nie pomyliłem, bo tam jest kilka wersji tego, tam jest jeszcze to taka z bekonem i tak dalej, ale wydaje mi się, że przez natłok różnych jakichś dziwnych rzeczy, które w nim są, może tak być. Idę spać chyba. Widzowie ratunku.
No ale oczywiście nienauczony błędem postanowiłem na zakończenie challenge'u wziąć dwa duże zestawy z Maka i skończyć je na raz.
Najpierw frytki, bo są już trochę chłodne. Muszę myśleć tak, że to są moje ostatnie dwa fast foody, jutro zjem zdrowo. O kur... Jakoś to wchodzi. Dobrze idzie. Ostatni gryz, ale McChickena zostawiam na później, bo nie chcę tak wpychać siebie, a mam jeszcze czas. O, przerwa.
Jemy to. Marzy mi się makaron. Nie chcę już tego jeść bardzo. Widzowie, mamy to. Nie polecam. Pan Michał miał rację.
Nie jestem totalnie głodny, jest zimny, ale po prostu chcę mieć to z głowy już naprawdę. Skończono.
I uwaga, wreszcie to, na co czekaliście!
Bęk! Wielkie podsumowanie tygodnia na fast fooda. Let's see the shit. O kur... Czyli przytyłem kilo sześćset. Straciłem zero przecinek trzy procent tkanki mięśniowej. Wody straciłem minus zero przecinek cztery procent też. I tkanka tłuszczowa zero przecinek pięć procent w górę. Czyli tydzień wszystko źle poszło. <laughs> Sprawdźmy, ile Fausti przytył w tydzień jedzenia fast foodu.
A co tak dziwnie stoi, że połowa palców nie, nie jest na wadze?
Bo chciałem mieć centralnie stopy na tej diodzie. No nie no, chciałem mieć...
Sam się obrócił!
Centralnie chciałem mieć na tym srebrnym.
A daj normalnie, no.
Masz? A co to za różnica?
dziewięćdziesiąt sześć przecinek cztery
Co?
dwadzieścia osiem przecinek trzy procent to jest twoja tkanka tłuszczowa.
Dostrzegam.
Przybrałeś cztery przecinek trzy procent tłuszczu przez tydzień. Przytyłeś niecały kilogram, siedemset gram.
Ale przekonwertowałem się trochę bardziej.
I to nie trochę.
A na czym straciłem w takim razie?
Mięśnie straciłeś dwa przecinek trzy procent mięśni. Czyli żeby podsumować, nie jedzcie fast foodów przez tydzień ani dłużej i widzimy się albo na tym kanale, albo na Mortalcio Plus. Link w opisie. Elo.